Pracujemy masaż, masaż klasyczny, masaż chiński, później masaż specjalny, manualny, na kosteczki, na kręgosłupa. Cześć, witam, był z Polski, ja нахожуся, трошечки два слова mówię, co jego боляло, стало лепше, чи вам, чи як, мовте, co у вас?
Jestem bardzo zadowolony, czuję się świetnie. No po prostu dla mnie to był pierwsza klasa. Dziękuję bardzo.
Лайк, подписка, Igor Masaż, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Polecam, polecam.
Dzień dobry, kanał Igor Masaż, to dzisiaj mój już stały klient będę. Zaraz dwa słoweczka mówię. Wczoraj przyszł na masaż, dzisiaj znowu powtórno, drugi raz. No, dwa słowa poproszę, jak wy się czujecie od wczoraj i na dzisiaj.
Rewelacyjnie się czułem. Spałem bardzo dobrze, ale zdecydowanie kropkę nad i postawiła moja żona, która skorzystała właśnie z masażu. Była bardzo zadowolona, a ona jednak nie jest taka łatwa do tego, żeby być na masażu, a była i teraz chce przyjeżdżać tutaj do Igora. Także dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję wam, że wy przyszli. No, na razie u panu troszeczkę tam problemy z kręgosłupem byli. Z żoną my zrobili specjalny manualny masaż, taki jak w Drewniej Rosji, w Sybiru. Niech zna manualne techniki plus masaż. I taka metodyka bardzo lepsza dla leczenia. No, na razie cześć, do widzenia, like.
Dziękuję.